Dzień dobry, Paweł Szałański. Jestem przedstawicielem regionalnym do spraw nawozów firmy Arkop. Obecnie w rolnictwie często spotykamy się z pojęciem chelat. Czym jednak tak naprawdę są chelaty? Chelaty to złożone związki chemiczne powstałe w procesie połączenia metalu z chelatorem, czyli kompleksem chemicznym o cząsteczce złożonej ze struktury pierścieniowej wielopodstawnego ligandu i związanego z nią przy pomocy kilku wiązań jonu centralnego, kationu metalu. Dla ułatwienia można porównać chelator do prywatnego ochroniarza, a nasz metal do gwiazdy filmowej. Nasz chelator obejmuje taką gwiazdę i bezpiecznie ją dostarcza tam, gdzie jest nam potrzebna. W naszym wypadku ta gwiazda jest dostarczana bezpośrednio do rośliny. Dzięki strukturze właśnie tego chelatu dużo lepiej przenika przez błony półprzepuszczalne i dużo szybciej jest wykorzystywana i wbudowana w strukturę rośliny. Dlatego warto jest stosować chelaty. Dodatkowo chelaty można stosować z pominięciem P H, które często źle wpływa na pobieranie metalu przez roślinę. Część pierwiastków jest dobrze przyswajana przez rośliny w niskim P H, jak na przykład mangan czy żelazo, inne w wysokim, jak molibden. Dzięki zastosowaniu chelatów jesteśmy w stanie wyeliminować to utrudnienie produkcji roślinnej. Dodatkowo chelaty dużo lepiej przenikają przez błony półprzepuszczalne rośliny, dzięki czemu szybciej są wykorzystywane i szybciej są wbudowywane w strukturę rośliny. Zalecamy do stosowania odpowiednio dobranych chelatów. W gamie chelatów Arkop znajdą Państwo chelaty odpowiednie dla każdej grupy roślin. Na przykładzie chelatów żelaza Arkop jesteśmy w stanie dobrać chelat dla roślin kwasolubnych, jak i rosnących na glebach bardziej zasadowych. Po więcej informacji zapraszamy na naszą stronę w w w kropka arkop kropka p l.